To już siódmy raz, kiedy biorę udział w święcie Dziękczynienia i to w sposób czynny, bo na scenie. I muszę powiedzieć, że za każdym razem widzę gdzieś tam, że jeszcze nie dziękuję do końca. I na przykład to, że w tym roku jest pontyfikat, dziękujemy za pontyfikat Jana Pawła II, też widzę, ile on w moim życiu zrobił, ile on zmienił w moim życiu, nie? To, że powiedział w pewnym momencie: nie lękajcie się. I to było do mnie takie słowo mocne, że ja powiedziałem: dobra, to znaczy, że ja mam iść i robić swoje, mam głosić Ewangelię i się nie bać, nie? Robić to poprzez swoją muzykę, poprzez słowo i to jest niesamowite. I widzę, że codziennie rano muszę wstawać, bo tylko się budzę i od razu niepokoje, jakieś lęki, jakieś tu, że to nie tak, to nie tak, tam nie tego. A to właśnie zmieniać tą postawę i mówić, naprawdę być wdzięcznym. Bo myślę, że my wszyscy Polacy mamy taką tendencję trochę do malkontentstwa, do takiego myślenia roszczeniowego, że nam się należy coś tego, a tak naprawdę powinniśmy być wdzięczni, radośni i żeby ten obraz, ta twarz Kościoła była uśmiechnięta, bo przecież jest powiedziane, że smutny święty to w ogóle smutny chrześcijanin to jest słaby chrześcijanin, nie? Żeby ludzie, którzy patrzą na nas, widzieli tą wdzięczność, widzieli tą radość, żeby lgnęli do tego Kościoła, nie? Którym my jesteśmy, nie? I ta Świątynia Opatrzności Bożej jest takim znakiem tej takiej radości, nie smutnego Kościoła, tylko takiego Kościoła, który jest żywy, który jest tym słowem, nie? Które też dotyka, ale też nurtuje, nie? Gdzieś tam w sercu człowieka. I te wszystkie rzeczy, które tu są, to jest, że ten Kościół jest żywy, że w nim jest tak wiele różnych właśnie podmiotów, nie? A to wszystko jest ukierunkowane na opatrzność i na dziękczynienie.